Witam wszystkich bardzo serdecznie na kolejnym odcinku z Pokemon GO. Dzisiaj, 11 kwietnia, rozpoczęła się Master Liga o godzinie 12 w nocy. Jak na Master League przystało, najczęściej używanymi Pokemonami są Pokemony Legendy. Zrobiłem sobie dzisiaj małe zestawienie Pokemonów, jak te, które tutaj widzicie. I teraz tak, najczęściej stosowanych 40 Pokemonów, które właśnie tutaj wymieniam. Jak widać, 18 z nich to legendy, reszta bardzo często stosowane Pokemony w zestawieniach i najczęściej stosowane movesety oraz według stron i statystyk po 10 Pokemonów najlepiej kontrujących każdego z tych Pokemonów. I do jakich wniosków doszedłem? Stosując to wszystko, wypisałem wszystkie Pokemony, które są kontrujące i ilość kontr, w których występuje jako jeden z 20 najbardziej efektywnych Pokemonów kontrujących na każdego z tych 40. I co się okazało? 19 z tych 40 Pokemonów kontruje Weavile, który jest typem lodowo-mrocznym. Kolejny Pokemon, który równie mocno kontruje, to Deoxys atakujący, 18 kontr, Mewtwo 16, Garchomp 13, Breloom 13, Gengar i Blaziken po 12, Rayquaza, Lucario, Groudon i Mamoswine po 11, Salamence 10, Latios, Machamp, Roserade, Dialga, Giratina Origin, Gardevoir, Electivire i Metagross. To są Pokemony, które kontrują najwięcej najczęściej wybieranych Pokemonów. Pozostałe, jak widać na filmiku, na żółto zaznaczone te Pokemony, które kontrują po 6 i 5, czyli jeszcze nieźle. Rzadziej kontrujące to Pokemony, które są na zielono i one kontrują 4 lub 3 Pokemony z tych 40, a pozostałe po 2, po 1 zaznaczone na niebiesko znalazły się w zestawieniu, ponieważ są Pokemonami, które również można przemyśleć przy zestawianiu najlepszych Pokemonów do walki. Także polecam zapoznać się. Link oczywiście do naszego podsumowania poniżej. W komentarzach piszcie, jak Wam się podoba zestawienie i nie zapomnijcie uwzględnić tych parametrów przy wybieraniu swojego najlepszego teamu do Master League. Pozdrawiam. Jeżeli się podobało, to klikamy subskrypcję, oczywiście standardowo tutaj Jeżeli wy chcecie więcej takich filmików, piszcie w komentarzach, na pewno coś będziemy robić. Pozdrawiam, do usłyszenia.